Właśnie w Trawniku urodził się Iwo Andrić, będący chlubą wszystkich państw byłej Jugosławii, w związku z tym, że jest jedynym noblistą tych ziem. Na pamiątkę tego tragicznego wydarzenia w centrum miasta pozostawiono zegar miejski, który zatrzymał się w sześćdziesiątym dziewiątym roku, dokładnie w momencie, gdy rozpoczęło się trzęsienie ziemi.
But do you think many Croats would say, uh, we don't want Serbia in European Union? Like, no, we fight for our, you know.
No, oh no, let them come.
Równolegle z deklaracją niepodległości Bośni i Hercegowiny od Bośni odseparowuje się Republika Serbska. Miesiąc później oddziały serbskie rozpoczynają jedno z najdłuższych współczesnych oblężeń, oblężenie Sarajewa, i tym samym rozpoczyna się wojna w Bośni.
Srbi su ubijali tamo gdje su oni bili jači. A isto su radili svi drugi. I, i muslimani, i Hrvati.